Powtarzałem, to jak film. Czy oglądam film o sobie? Jesteśmy najlepsi, wiedzieliśmy, że będzie niebezpiecznie. Nie było wyjścia. W miłości i wojnie wszystkie chwyty dozwolone.
I had no doubts, I tell you frankly, because if I had doubts, I would shoot him.
Gdybym miał wątpliwości, zastrzeliłbym go.
Operation Pimlico was the most audacious and brave attempt ever undertaken to rescue an officer from Moscow.
Pimlico była najśmielszą operacją ekstrakcji oficera z Moskwy w historii.
Once you get past the Taliban, you're to hunt down bin Laden and his lieutenant.
Po zwalczeniu talibów macie zapolować na Bin Ladena i jego poruczników.
And you're telling me I can lead the attack?
Od razu się zgodziłem.
Yes.
Noriega był panamskim dyktatorem zamieszanym w przemyt narkotyków.
Noriega was the dictator in Panama who was involved in narcotics trafficking.
Nie znaleźliśmy go.
And so the hunt starts.
Zaczęło się polowanie.
We were literally bringing together ancient methods of warfare and combining them with the 21st century technology.
Łączyliśmy starożytne metody walki z technologią XXI wieku. Zadanie to było trudniejsze od lotu na Księżyc.
The basic principle was shoot and don't talk.
Mieli nie pytać o nic i strzelać. Zabili niewłaściwego człowieka.
Shall we start?
Zaczynamy?